O, znowu. To będzie jesiotr. O, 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 pociąga. Zluzował lekko. Bawi się cały czas. O, znowu. Siedzi. Siedzi, siedzi. Pięknie. Siedzi kolejna ryba. No tak szybko go nie mogę nawet unieść, bo i siła. Ale to nie będzie chyba karpik, bo on za bardzo... O! Jeszcze nad tą drugą żyłką przeskoczył. Ale pięknie, skusił się. I to tu przy samym brzegu, nie? Jejku, ile on ma energii.
No mówię, nie
Ja go stamtąd chciałem zabrać, a on znowu tam. Ależ pięknie walczy. Kurde, ale zobacz pan, ile on ma siły.
No, no. Czekaj, czekaj.
Pięknie, jesiotr. Ja pierdzielę.
5.
95. Niesamowicie cieszy to, że to inny gatunek ryby, więc wypuszczam go i niech śmiga, niech po prostu sobie żyje, rośnie i niech da się złapać innym razem. Piękny.